Przeprowadzanie wysyłki. Zobaczmy, jak przeprowadzić wysyłkę gotowego e-maila. Wchodzimy do działu Mailing. Interesuje nas rozesłanie wcześniej utworzonej wiadomości e-mail, przechodzimy więc do sekcji Gotowe. W części tej znajdują się nasze wcześniej przygotowane wiadomości. Możemy podejrzeć nazwę, opis, datę ostatniej modyfikacji czy jak wygląda nasza wiadomość. Przeprowadźmy wysyłkę wiadomości o nazwie Spotkanie integracyjne. W opisie widzimy, że jest to zaproszenie na spotkanie integracyjne. Używając ikony lupa sprawdźmy, czy tę wiadomość mamy na myśli. Tak, to jest właśnie ta. Naciśnijmy więc przycisk Wyślij. Jesteśmy w pierwszym kroku przeprowadzania naszej wysyłki. Zdefiniujmy poszczególne parametry. Wybór e-maila do wysyłki. Wybraliśmy już interesujący nas e-mail, jeśli jednak chcielibyśmy zmienić zdanie, tutaj możemy wybrać inną wiadomość. Ustalmy teraz rodzaj naszej wysyłki. Jeśli chcielibyśmy wysłać naszą wiadomość cyklicznie, na przykład co poniedziałek, to zaznaczmy opcję wysyłka cykliczna. Wówczas nasza wiadomość będzie wysyłana automatycznie w każdy poniedziałek. Nasze spotkanie integracyjne jest dosyć spontaniczne i raczej jednorazowe, także zaznaczamy przy tej wysyłce opcję wysyłka jednorazowa. Wybierzmy teraz kodowanie dla naszego e-maila. Jest to bardzo ważna kwestia, gdyż od wybranego sposobu kodowania zależy, czy wiadomość będzie poprawnie wyświetlana przez programy pocztowe. Dla tekstów polskich zaleca się wybór kodowania I S O osiemdziesiąt osiem pięćdziesiąt dziewięć dwa. W każdym innym przypadku zastosowanie kodowania U T F osiem zapewni prawidłowe zakodowanie innych znaków narodowych. Wybieramy więc I S O osiemdziesiąt osiem pięćdziesiąt dziewięć dwa. Określmy dane, jakie nasz adresat otrzyma w nagłówku e-maila. Zdefiniujmy nadawcę e-maila, nasz adres jako nadawcę tego e-maila oraz adres, na który otrzymamy e-maila zwrotnego, na wypadek gdy adresat będzie chciał się z nami skontaktować. Pozostało nam wpisanie tytułu e-maila. Pamiętając, że tytuł jest często wskazówką, jaka treść kryje się w e-mailu, a decyzja o otwarciu wiadomości podejmowana jest właśnie po przeczytaniu tytułu, wpiszmy coś zachęcającego. Może tak, spotkanie integracyjne, zabawa gwarantowana. Wygląda na to, że krok pierwszy mamy już za sobą. Wpiszmy jeszcze adres e-maila testowego, aby upewnić się, że nasza wiadomość dobrze wygląda w programie pocztowym.
Przejdźmy dalej. Jesteśmy w kroku numer dwa. Mamy tutaj komunikat, żeby sprawdzić, jak wygląda wiadomość testowa oraz informacje o wielkości e-maila. Jeśli newsletter testowy jest niepoprawny, możemy użyć przycisku wstecz i dokonać zmian w ustawieniach wysyłki lub w samym newsletterze. Nasza wiadomość jest poprawna, uzupełniamy więc kolejne opcje. Wybierzmy grupę lub grupy adresatów, do których chcemy wysłać wiadomość. Wybieramy pracownicy naszej firmy. W ramach wybranej grupy mamy możliwość zdefiniowania dodatkowych kryteriów i zawężenia listy naszych adresatów. Możemy na przykład przefiltrować grupę adresową naszych pracowników przez pryzmat płci i wysłać tylko e-maila do kobiet. Z pewnością przyda się nam to w Dzień Kobiet. Teraz raczej nie, więc odznaczamy chęć użycia filtra. Wybierzmy termin przeprowadzenia naszej wysyłki. Opcja natychmiast oznacza, że wysyłka rozpocznie się natychmiast po kliknięciu przycisku Rozpocznij wysyłkę. Pojawi się wówczas okno, w którym możemy śledzić postęp wysyłki i mamy możliwość jej zatrzymania. Opcja natychmiast w tle oznacza, że wysyłka zostanie przeprowadzona w tle. Pojawi się okno Proces wysyłki z informacją o przygotowywaniu bazy. W tym przypadku musimy zaczekać na zakończenie tego procesu i kliknąć przycisk Koniec. Opcja Dziś o godzinie umożliwia zrealizowanie wysyłki do końca dzisiejszego dnia o dowolnej godzinie. Opcja Inny termin umożliwia zaplanowanie wysyłki na dwa miesiące do przodu, również o dowolnej godzinie. Wybierzmy opcję Natychmiast w tle. Nie zwlekajmy dłużej z wieścią o spotkaniu integracyjnym. Tutaj możemy włączyć śledzenie planowanej właśnie wysyłki w Google Analytics. Mailing, który planujemy wysłać od razu, możemy włączyć do odpowiedniej kampanii. Wówczas oprócz statystyk dla tego mailingu będziemy mogli zobaczyć w Google Analytics statystyki dla całej kampanii wysyłek. Nasza wiadomość nie potrzebuje tak rozbudowanych statystyk, więc rezygnujemy z tej możliwości. Pozostało nam tylko wcisnąć przycisk Rozpocznij wysyłkę. Pojawi się komunikat z zapytaniem, czy na pewno chcesz rozpocząć wysyłanie e-maili. Kliknięciem rozpoczynamy wysyłkę. W ostatnim kroku wyświetlą się informacje o przygotowanej bazie i pominiętych duplikatach. Duplikaty to adresy, które już wcześniej otrzymały tę wiadomość. Po zakończeniu wysyłki kliknij przycisk Koniec. Dziękujemy i zapraszamy do korzystania z systemu.